Cześć wszystkim. Zaczynamy nowy filmik. Dzisiaj taki krótki. Może kilka ich zrobię. Siedzimy w Mercedesie S-klasa W222. Trzeba naprawić klimatyzację. Ale co? Klimatyzacja jest uszkodzona w taki sposób, zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale jak tutaj do kratki przyłożę, to słychać syczenie, także te elementy kolorowe wszystkie wylatują stąd i zobaczymy, jak to się dostać. <clears throat> Zacznę od środkowego tunelu. Także tutaj później kierownica, te telewizorki i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Dobra, także zapraszam do oglądania jakichś tam dalszych filmików. O. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę. Cześć. Skręcałem już. Tam trzeba od boku rozebrać. Tutaj troszeczkę tych wtyczek porozłączać. Środkowy panel, żeby zdjąć, to trzeba tutaj, o, nie widać, trochę tych rzeczy powyciągać. Tam są dwie śrubki z tyłu. No i tutaj dwie są w tym takim schowku. Tego nie trzeba rozbierać. Po prostu to cofnąłem do tyłu i zobaczymy. Tutaj się to rusza. O. Teraz próbuję zdjąć ten cały panel, który nie chce zejść. A żeby go zdjąć, trzeba wyjąć tą kratkę tutaj i tam nacisnąć takie coś, ale żeby to raczej wolę te ekrany zdemontować, a żeby ekrany zdemontować, trzeba zdemontować o to coś i tam odkręcić trzy śrubki. Także zobaczmy, jak to się uda. No i dalej, podobno tutaj, że to zejdzie, no a później kierownicę będziemy rozkręcać i dalej tam. Zobaczymy, co dalej. Także wymontowany jest licznik i to środkowa. Tutaj, tak jak mówiłem, tutaj trzeba było nacisnąć. Dostałem się teraz do śrubek, tak żeby odchylić to, czyli do tej śrubki, czy do tych dwóch. No i tutaj tak schowek, to wszystko i to wszystko pójdzie w dół. I zaczniemy chyba rozbierać tą kierownicę teraz. No i zostanie tylko już goły plastik, zobaczymy. A później pod spodem to najważniejsze. Tam to też jest, no nie wiadomo. Nie wiem, nie robiłem tego. Także trzeba kiedyś się nauczyć, nie? Także tutaj po kolei rozkręcamy. Z ciekawością. Tak, udało się wyjąć schowek. O, tutaj jeszcze trzeba w taką głęboko dziurze wykręcić jedną śrubę, oprócz tych, które są dookoła. O, i tutaj trzeba wyrwać całe audio, tak, które tutaj jest, bo i tutaj te wszystkie wtyczki siedzą, bo ta część, gdzie siedzi to audio, to jest połączona razem z tym, tym i tym i tym plastikiem całym, o z tym, o. To wszystko jest to.
Także to trzeba to wszystko o, i dopiero odkręcać i dopiero co z całym tym półeczką tą wyskoczy na tą stronę i zostanie tylko góra konsoli. Także rozkręcamy dalej. Okazuje się, że po zdjęciu kierownicy ten cały przełącznik już jest luźny. Można go wyciągać. Tu trzeba stacyjkę odkręcić jeszcze, ale nie mogę tego wyjąć. Wychodzi na to, że chyba trzeba tą górną część konsoli zdjąć najpierw, dlatego że ta skórka taka, która no nie da się tu odczepić, no tutaj wyłamałbym ją, więc ona razem schodzi z tym wszystkim, z ten cały plastik, to jest cały moduł taki, no. Wychodzi na to, że chyba tą górę trzeba najpierw zdjąć, no ale jeszcze poszarpię się, zobaczę, jak to ma działać. Ale chyba górę trzeba zrzucić i dopiero ten dół wyjdzie, no spokojnie wyjdzie nam to. O, i także, żeby odkręcić to całą tą, to trzeba tutaj jeszcze po śrubeczce jest, także słupki A trzeba odkręcić i tam jest tutaj na jedną, bardzo ładnie się zdejmują, na jedną tylko dziesiąteczkę pod taką klapką airbag i wyjeżdża ta cała góra i już jesteśmy w domu. Rozkręcamy później już dalej. Kosmetyka nam wyjeżdża cała. Także trochę wiązek trzeba tutaj porozłączać, tam podpinać od tej rury. Cała kolumna na czterech śrubkach się trzyma, także opuszczamy do dołu. No i tutaj po dwie. No i tutaj jeszcze będzie. Tutaj, tutaj i tam będzie jeszcze po jednej śrubce. I tą rurę wyciągamy i już wtedy dostajemy się do nawiewów. Też trochę trzeba będzie tam porozłączać wtyczek pewnie. No i przewody od nagrzewnicy, od parownika i wyjeżdżamy z tym. Okazuje się, że jeszcze trzy śruby pod maską trzeba odkręcić, żeby wydostać tą całą rurę. O, ale to miałem wcześniej rozebrane, bo dostawałem się do zaworu. Tak to wygląda bez tej rury, ale nadal nie wiem, jak to wydostać całe to pudło. Trzeba wiązki najpierw chyba rozplątać, później zobaczymy. Okazuje się, że ta skrzynka nie jest nigdzie przykręcona, tylko ta rurki trzeba tam odczepić. Tam pod siedzeniem trzeba odkręcić jeszcze od pasażera, tam trzeba kable odpiąć, masy po dwóch stronach, spływy od wody. O, tam takie masy są z dwóch stron przykręcone. Tam taka gruba z drugiej. I tutaj z góry tą rozpleść i takie dwa wkręty i tą całą wiązkę. Całą tą wiązkę, o. Wszystko się wyciąga. I zostaje to wszystko już chyba do wyjęcia. O, tam taki gruby kabel czerwony jeszcze idzie. Gruby kabel czerwony, nagrzewnica chyba jest tego. On jest przykręcony do takiej skrzynki, trzeba to otworzyć. I tam dwie wtyczki jeszcze rozpiąć, taką niebieską i czarną tam. I wtedy to cała wiązka wychodzi. Dobra, wyciągamy to na zewnątrz. Nie wiem, czy uda mi się nagrać, bo ogólnie radio gra, a radio nie można nagrywać na filmikach, także zobaczymy. Może coś tam się uda.
Mamy rozebrany, to już zabite azotem jest, także o tutaj pokażę. Coś tutaj dmucha. Także diagnoza trafna. O, tak to siedzi w samochodzie. Jakby ktoś się pytał, gdzie jest parownik. No dobra. Teraz to trzeba będzie poskładać. Mam chyba nowy już nawet. Zaraz zobaczymy. O. Także fajnie, że udało się. Jest godzina, zaraz wam powiem, chyba 12. Przyszedłem do pracy na 8, także coś tam się poszwędałem troszeczkę, także nie wiem, około 3-3,5 godziny zajęło mi wydostanie parownika z Mercedesa S-klasy W222. Dobra, oglądajcie dalej, coś tam jeszcze nagram. Ale już najciekawsze chyba jest już za nami.